Współpracujemy z, z firmą Centergaz od wielu lat, może około siedem lat i e, e, byli bardzo kompetytywni, mieli atrakcyjne cena e, i wtedy my szukaliśmy alternatywy do naszego dostawcy wtedy i e, byli bardzo, bardzo profesjonalni i elastyczni. E, my zamówimy w firmie Centergaz gaz spawalniczy, tylko gaz spawalniczy na razie, bo będziemy się rozwijać i będziemy potrzebować jeszcze więcej rzeczy. A więc e, spawalnia, taki czarny stal, to jest, e, jeśli chodzi o jakości, jest wszystko dobrze. Mieliśmy ciężki czas e, cztery lata temu i wtedy firma Centergaz była z nami. Oni byli bardzo elastyczni i pamiętam, że to była dla nas duża pomoc. Więc kiedy są taki ciężki czas, wiemy, na kogo możemy liczyć. I jeśli chodzi o gaz, wiem, która firma jest dla nas dobra. Życzymy firmie Centergaz na przyszłość, no, że się rozwijają jeszcze dużo, ale nie za dużo, bo bardzo lubię ten, ten wymiar, który jest taki, że oni są bardzo reaktywni, a czasami te duże korporacje potem, no jest taki trochę, nie jest do końca taki wygodny czasami, bo trzeba czekać dużo czasu na jakąś odpowiedź. A z firmą Centergaz to jest tak wygodne, że dzwonimy, od razu jest reakcja i to, to bardzo doceniam.